Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Q&A. Na początku, tak jak zawsze, rozpoczniemy sobie taką krótką refleksją. Powiem wam o tym, co dzisiaj mnie spotkało i o tym, co dzisiaj w ogóle miało być na kanale, a później zajmiemy się sprawami tymi od was, czyli waszymi pytaniami. Dzisiaj miało być o Omegle, ponieważ siedziałem, no i teraz nadal właściwie siedzę, już teraz nie siedzę na Omegle, ale siedziałem na Omegle do godziny 1:30. Chciałem coś ciekawego nagrać, ale naprawdę nic ciekawego nie udało się z tego stworzyć, ponieważ nic a nic się nie działo na tym Omegle. Co chwilę wiecie, jakie sytuacje, wiecie, jakie dobrze sytuacje o tej godzinie są i chciałem to nagrać. I do teraz siedzę i nie mogłem nagrać Omegle, ponieważ to nie jest tak, że się tłumaczę. Osoby ze Snapchata widziały, znaczy nie widziały, bo ja tam nie wysyłałem żadnych zboczonych zdjęć czy coś. Broń Boże, broń Boże. Jeżeli mnie nie macie na Snapie, dodajcie Kamil JR. Miało być Omegle, ale w zamian macie Q&A, ponieważ coś muszę nagrać, tak? Nie mogę was zostawić w ten dzień edukacji bez filmu. W ogóle tak, ostatnio zacząłem sobie również obstawiać mecze. Jeżeli ktoś z was interesuje się, przede wszystkim jest to skierowane do hopów. Do hopów. Jeżeli interesujecie się, możecie podawać mi swoje propozycje, jeżeli ktoś z was obstawia albo, nie wiem, interesuje się takimi meczami, może mi podawać propozycje meczów, ja mam zawsze swoje typy, ale fajnie było, jakbyście w komentarzach się udzielali, na pewno własny temat, taki wspólny temat byśmy znaleźli. Piszcie jak najwięcej komentarzy, piszcie jak najwięcej pytań, ponieważ pod tym Q&A będzie mało pytań. Dzisiaj nie będzie za dużo pytań, ponieważ słabo, słabo zadawaliście pytania. Oczekuję na coś więcej, oczekuję, że chcecie się ode mnie więcej dowiedzieć. Zaczynając dzisiejsze Q&A, co myślisz o imigrantach? I tutaj w nawiasie takie fajne, fajne streszczenie. Wzięli sobie butelkę i nalali z KFC Pepsi, zaczęli sobie nalewać. Ja też tak robiłem.
Smoke weed every
Jeżeli chodzi o nich, to nic nie myślę. Jak chcą, niech przyjeżdżają, jak nie, to nie. Przyjmę do swojego domu. Co sądzisz o hejterach oraz o początkujących youtuberach? Początkujący youtuberzy mają dużo hejtów, dużo, bardzo dużo. Ja się tym nie przejmuję, bo ja zdaję sobie z tego sprawę, że hejter to jest też osoba, która nabija mi komentarze i wyświetlenia, dlatego jestem jak najbardziej zadowolony z takiej obecności hejterów, zarówno widzów, którzy mnie wspierają, jak i hejterów. Także witam każdego. Welcome to my channel Brajt. Zamierzam założyć kiedyś sklep z koszulkami. Jeżeli bym zakładał sklep z koszulkami, nigdy w życiu, i to już jest pewne, Nie robiłbym takiego czegoś, żebym pisał na bluzkach, które bym chciał jakby produkować. Nigdy w życiu bym nie pisał swojej nazwy z YouTube'a. Brajt. Tak? Brajt typowo. Dlaczego? Ponieważ nie czuję się na tyle, żeby być jakąś firmą, żeby produkować swoje bluzki. A jeżeli chciałbym coś wyprodukować, to coś, w czym chcielibyście chodzić. Jeżeli coś chce się produkować, to musi być to coś, co osoby będą nosiły i w odpowiedniej cenie. Nie może być to droższe od tego, co znajdziemy w zwykłym sklepie, bluzki, które znajdziemy w jakichś supermarketach. Że coś się wyprodukuje z napisem takim zwykłym B, G, T, albo jakieś fajne wzory, jeżeli mi się uda coś stworzyć i wpadnę na jakiś świetny pomysł, to na pewno wam dam znać i jeżeli będziecie chcieli, to możecie sobie taką bluzkę kupić. Czym się interesujesz oprócz YouTube'a? Oprócz YouTube'a interesuję się... nie wiem czym, nie mam jakichś wielkich zainteresowań. Tak teraz się zastanowiłem, naprawdę, tak myśląc. YouTube to jest jedyne takie zainteresowanie, jakie mam. Nie gram już w piłkę nożną, tak jak kiedyś grałem, ale to tak wiecie, sporadycznie na podwórku z kumplami. Nie gram już w żadne tak gry, tylko to co takie wiecie, najświeższe, jakieś Fify, nie Fify, GTA, to sobie pogram. Dlatego fajnie, że jest ten YouTube i fajnie, że mogę w jakiś sposób się tutaj rozwijać. Czy otarłeś się kiedyś o śmierć? Tak. Kiedyś jadąc na motorze z kuzynem, jeszcze jednym kuzynem, ja powiedziałem, że ja umiem kierować motorem. No i on usiadł z tyłu za mną, tamten kuzyn usiadł jeszcze z tyłu, a ja usiadłem na samym przodzie. Ja mówię, dobra, dam radę, człowiek, a to było bardzo dawno temu. I mówię, dobra, dam radę, dam radę, nie martw się, nie martw się, ja tam dojadę gdzie trzeba. Daj mi na chwilę, przejadę się. Razem z wami oczywiście, wy będziecie z tyłu, to spokojnie damy radę. No i się okazało, że ten motor razem z nimi był taki ciężki, że mnie jak gibnęło na jedną stronę, to wlecieliśmy w rów. No, chyba tylko to mi się kojarzy, bo tak to ginąłem, ocierałem się wiele razy o śmierć, ale w grach. Co się dzieje za oknem? Nie wiem, nie wiem, spójrzmy. Widzicie? To się dzieje za oknem. Jest już ciemno i zimno. I nic nie zobaczycie. Dzięki wam serdeczne za obejrzenie tego odcinka. Wiem, krótki, ale no mało pytań dzisiaj było zadawane. Także pod tym odcinkiem musicie się postarać zadać jak najwięcej i będzie kolejny odcinek z Q&A albo z Omegle, jeżeli mi się w końcu uda nagrać, jeżeli będzie coś ciekawego.
Będzie odcinek ze Snapchata. Będzie odcinek ze Snapa, ponieważ jeszcze nie było, a miałem zrobić. Także podam wam na Snapchacie, wbijajcie Kamil J R, kto ma Snapchata, niech wbija. Podam wam, zrobię zdjęcie na Snapchacie i będzie tam zamieszczone, kiedy zrobię film. Zrobię to zdjęcie pewnie dzień przed, także każdy będzie mógł to zobaczyć spokojnie i każdy będzie mógł wysłać mi na prywatny, nie na My Story wysłać zdjęcie, bo ja My Story nie będę oglądał podczas nagrywania. Z nagrywania będę tylko przeglądał Snapchaty, które wysłaliście mi tak prywatnie. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć, moi drodzy, cześć.
But I don't know what to do.